Ważna jest również kolejność szczotkowania zębów. Na początku ściągnij ostrożnie wyciągi. Szczotkowanie zaczynaj od czyszczenia powierzchni trzonowych. Zwróć uwagę na okolice zamontowanych pierścieni, rurek, sprężynek. Przejdź do kolejnych zębów, oczyszczając delikatnie obszar wokół zamków i metalowego łuku. Skutecznie oczyść okolicę przydziąsłową, policzkową i wargową. Po oczyszczeniu okolicy przydziąsłowej i zamontowanych elementów ortodontycznych przejdź do oczyszczania pozostałych obszarów zębów, wolnych od aparatu. Następnie oczyść okolice powierzchni wewnętrznej, stronę podniebienną i językową. Czyszczenie zakończ na powierzchniach żujących zębów.